Ostatnio pod materiałem na temat Battlefield Heroes, które powraca, byliście zdziwieni, że wraca jedna z najlepszych strategii karcianych, jaka w światku MMO miała okazję bywać. Battleforge'a znacie lub dopiero poznacie i zapewniam was, że jest to ten projekt, który jeżeli stanie ponownie na nogi, to nie przejdziecie obok niego obojętnie. Dzisiaj pomówimy sobie o starym, a jednocześnie nowym Battleforge'u, informacjach prasowych, jakie aktualnie mamy oraz o tym, na jakim etapie stoją prace nad SKYLORDS Reborn, bo taki tytuł nosi aktualnie owa produkcja. Tym samym polecam zostawić suba wraz z dzwoneczkiem i obejrzeć do końca, bo jest o czym opowiadać. Zaczynajmy! Wypada rozpocząć od tego, czym był BATTLEFORGE. Najprościej ujmując, była to gra wydana przez Electronic Arts w 2009 roku. Tytuł łączył w sobie jedne z najlepszych elementów karcianek ze strategią czasu rzeczywistego, wyborną kampanią dla jednego gracza bądź grupy graczy, jak również trybem PvP, który pozwalał toczyć potyczki między playerami. Gra umożliwiała kilkadziesiąt godzin świetnej zabawy singlowej lub grupowej w oparciu o najróżniejsze strategie, karty czy w konsekwencji talie. Produkcja oferowała sporo dobrego, a na drodze do dalszych sukcesów stanął, jak się okazało, sam wydawca, który do najlepszych, jak wiemy, w przypadku sieciówek nie należy. System płatności był dla graczy uciążliwy, aktualizacji jakichkolwiek brakowało, a polityka z każdym kolejnym dniem doprowadzała do komplikacji. Stąd też 31 października 2013 roku aktywni gracze, tacy jak ja, ale również sporadyczni bywalcy, tego tytułu musieli z nim się rozstać. Produkcja górowała nad aktualnymi karciankami przede wszystkim żywą akcją, na którą mieliśmy ogromny wpływ. Karty stawały się przepustką jednostek do wydostania się na mapę, podobnie z czarami, które mogliśmy aktywować, a jak nie trudno się domyśleć, w grę wchodziły również jako takie budynki czy pułapki. Pełen strategiczny serwis, zamknięty w obrębie dynamicznej karcianki. Różnorodnością cechowały się również mapy, których było kilkanaście i każda z nich oferowała różne ułożenie terenu oraz możliwości wykorzystania konkretnych jednostek, a tych było całkiem sporo i podzielono je na kilka żywiołów plus karty mieszane wymagające różnych punktów mocy pod naszą kontrolą. W większości gracze posiadali talie dwukolorowe, złożone z dwóch żywiołów, aby później w łatwiejszy sposób dostosować kapliczki pod ilość wymaganą do aktywacji kart. Przykładowo ogromna jednostka ognista wymagała dwóch punktów z żywiołu ognia oraz dwóch obojętnych, z kolei inna jednostka wymagała dwóch punktów fioletowej many i dwóch różnych. Tym samym karty się uzupełniały. System ten był bardzo dobrze przemyślany. Musieliśmy utrzymywać kontrolę na mapie w celu pozyskania shardów, dzielić jednostki na defensywne oraz ofensywne i bronić takowych kapliczek, bowiem wróg mógł je zniszczyć, a nawet przejąć, co częściej występowało w czasie PvP aniżeli PvE.
Na sporą uwagę tak wtedy jak i teraz zasługiwała szata graficzna. Przepiękna, do tej pory w jakiś sposób urokliwa. Karty wyglądały piorunująco dobrze, podobnie samo ich odzwierciedlenie w postaci modeli 3D czy animacji ruchu i samego środowiska. Nie mogliśmy zatem powiedzieć, że to brzydka gra. Jak na swoje lata była ona definitywnie jedną z ładniejszych strategii i karcianek w jednym. Dlatego tym gorzej, że tak skończyła, ale pewnych rzeczy nie dało się przeboleć. W obecnych czasach prawdopodobnie szansa na większe zainteresowanie owym tytułem przez środowiska esportowe wystąpiłaby. Możliwe również, że w dobie sztampowych karcianek ta odbiłaby się, bo poniekąd można ją uznać za taką, która przerosła swoje czasy. Kiedy przykładowo ja odkrywałem Battleforge'a, Metin 2 miał kilkadziesiąt serwerów, Cabal trzymał się fantastycznie, podobnie jak Dekaron. Nikt wówczas chyba nie myślał, że w karty można grać na komputerze na pełen etat. Wówczas przykładowo jeżeli ja sięgałem po karty, to było to Magic the Gathering bądź Duel Masters, ale nie karty wirtualne, do których przekonałem się deko później. O ile mnie pamięć nie myli, jeżeli chodzi o Battleforge'a, również występowały namacalne odpowiedniki kart, którymi można było grać fizycznie. Teraz natomiast przejdźmy do sedna sprawy, a mianowicie reaktywacji, którą część z Was pod Daily Newsem była zaskoczona. O owej wiemy od 2 lat. Projekt nazwany BATTLEFORGE Reborn również na naszym portalu wzbudził całkiem spore zamieszanie początkowymi newsami. Za pracę odpowiedzialna jest bądź była grupka osób, która od dłuższego czasu pracuje nad rozwojem i w konsekwencji sfinalizowaniem projektu. Całość miała szansę pokazać się już na streamach i materiałach wstępnych, ale póki co chyba nie widziałem gameplaya spoza kuźni, gdzie mogliśmy testować nasze talie przed wyjściem na pola bitew. Na YouTubie widnieje nawet trailer z E3 2016, gdzie zaprezentowano BATTLEFORGE Reborn. W międzyczasie tytuł zmienił nazwę. EA postanowiło zezwolić w 100% na działania odtwórcze pod pewnymi warunkami. Dla większości z nas, graczy, jest to całkiem przyjemna decyzja. Mówimy bowiem o zmianie nazwy na SKYLORDS Reborn, logo EA zostanie usunięte z projektu, oryginalni producenci nie zostaną pominięci w napisach końcowych. Najlepsze jest jednak, że zakazano płatnych DLC do gry oraz pay to win bądź modelu pay to play. Oznacza to ni mniej, ni więcej tyle, że będzie to gra niemal w 100% darmowa, pomijając ewentualne boosterki, bo takie z pewnością się pojawią. Na oficjalnej stronie możemy natomiast zobaczyć, jak na dany moment pędzą prace związane z projektem. Te aktualnie, z tego co widzę, toczą się przede wszystkim nad elementami PvP, optymalizacją ustawień sieciowych, systemem rankingowym i działaniami questów dziennych. Cała reszta, czyli kolekcja kart, deki, dom aukcyjny, gdzie będziemy mogli handlować kartami, czy elementy PvE są w większości ukończone lub bliskie ukończenia. Żeby jednak nie napawać Was zbytnim entuzjazmem. Jak sami widzicie, prace trwają od kilkunastu dobrych miesięcy. Jako że śledzę projekt na bieżąco, to widzę, iż progres z dnia na dzień jest aktualnie naprawdę niewielki i ciężko upatrywać bliższej premiery.
Czy będzie to 2017 rok? Mocno wątpię, mimo że na SKYLORDS Reborn czeka nas spora gromada. Niestety zauważam również, iż ostatnie wpisy na dashboardzie prowadzone są tylko przez jedną osobę. Ciężko zatem mówić o jakichkolwiek datach czy rokowaniach. Należy wyłącznie trzymać kciuki i liczyć na ewentualne powroty bez jakichkolwiek kłopotów. I to wszystko na dzisiaj. Link do śledzenia projektu macie w opisie. Od siebie natomiast zapytam, jakie są wasze oczekiwania co do Battleforge'a, czy też jak wolicie SKYLORDS Reborn w nowej odsłonie i czy na niego czekacie. Nie zapomnijcie również strzelić kciuka w górę i pozostawić suba. Co do dalszych materiałów na temat tej gry oczywiście możecie spodziewać się informacji w Daily Newsach na naszym portalu lub jeżeli gra w końcu wyjdzie, to pojawi się pełny materiał na jej temat. Na razie, cześć!